Cześć, witajcie na kanale Fotoformy. Dzisiaj rozmawiamy o obiektywie Sigma i aż muszę to przeczytać jeszcze raz, bo nie mogę uwierzyć, szesnaście trzysta. I dotychczas, kiedy ktoś mi mówił super zoom, to myślałem super zła jakość, <laughs> ale to właśnie się ma zmienić. Ale co najważniejsze, dzisiaj porozmawiamy o tym, czy ten obiektyw naprawdę da się lubić. Oczywiście poza jakością wykonania, jakością tych wszystkich parametrów optycznych, które zawsze omawiamy przy okazji em, tego typu testów, porozmawiamy też o samej nowatorskości i fajności tego obiektywu, ponieważ miałem okazję go przetestować podczas tygodniowej podróży do północnego Maroka, gdzie naprawdę, można powiedzieć, czystą polszczyzną enjoyowałem <laughs> pracę tym, e, tym szkłem. No dobrze, ale pogadajmy po kolei. E, mam go na systemie Fuji, można też go kupić na system oczywiście Sony E-mount, z tego co pamiętam chyba też jest dostępny na L. Poprawcie mnie w komentarzach lub możecie śmiało mnie zjechać. W każdym razie mamy do czynienia z obiektywem, który troszkę waży, no bo trzeba powiedzieć, że szesnaście trzysta, jak to ma być dobre szkło, no to musi trochę ważyć, em, ale nie jest za ciężki. E, co najważniejsze, wysuw działa bardzo gładko, jeżeli chodzi o pierścień autofokusa, też działa bardzo gładko. Z tyłu mamy lekkie tutaj uszczelnienie w postaci takiej gumowej uszczelki. Mamy też taki, taką blokadkę, żeby się on w transporcie, czy po prostu niosąc go w dół nie wysuwał, chociaż bez tej blokadki też się nie wysuwa w zasadzie, więc nie ma problemu. No i z oznaczeń wynika nam tutaj, że mamy trzy i pół do sześć siedem światło D C O S, czyli, e, Optical Stabilization sześćdziesiąt siedem milimetrów. O optycznej stabilizacji zaraz porozmawiamy, jak to działa. E, sześćdziesiąt siedem milimetrów, super wiadomość kolejna dla tych, którzy posiadają ten jak najbardziej popularny format filtra, który na przykład można spotkać w ogromnej ilości, jak nie we wszystkich właściwie obecnie, obiektywach marki Tamron. Em, więc mamy dobrze wykonany, całkiem sympatyczny klocek, który jest naprawdę stosunkowo kompaktowy, jak na zasięg, który jest no, bezprecedensowy, czyli szesnaście trzysta. I mówiąc o zasięgu, powiem szczerze, dlaczego super zoomy były dla mnie zawsze takim, e, trochę, mm, takim no-go, <laughs> czyli takie trudne do zaakceptowania, bo najczęściej zaczynają się w ogóle zoomy, nawet nie tylko super zoomy, ale zoomy te spacerowe najczęściej zaczynają się gdzieś od dwudziestu ośmiu na przykład. I dla mnie osobiście gdzieś wewnętrznie już czuję, że nie będę tego obiektywu chciał, choćby był fantastyczny. Tak jak na przykład konstrukcje typu dwadzieścia osiem siedemdziesiąt pięć, powiedzmy Tamron na przykład w wersji drugiej, światło dwa osiem, no, no super obiektyw. Ale te dwadzieścia osiem na początku jest dla mnie jakimś takim czynnikiem zniechęcającym. Jak myślę sobie, że wziąłbym go jako jedyny podróż, y, przepraszam, jedyny obiektyw w podróż, no to już z góry mam takie... Ach. A tu mamy zasięg szesnaście do trzystu, który jest odpowiednikiem na pełnej klatce dwudziestu czterech do czterystu pięćdziesięciu, czyli te dwadzieścia cztery na początku, czyli szesnaście na A P S C, po prostu jest dla mnie już wystarczające. dwadzieścia cztery jest to takie moje minimum, jeżeli chodzi o szerokokątność. No dobrze, porozmawiamy teraz o konkretach. Ostrość.
Ostrość na szesnastu jest bardzo dobra. W centrum kadru mamy super i to już od pełnej otwarcia przysłony. W rogach spada nieco kontrast, spada nieco ostrość, ale bez żadnych dramatów, jest wszystko w porządku. Co nam się natomiast tutaj wkrada, to trochę aberracji chromatycznej, fioletowej, e, którą można usunąć oczywiście w postprodukcji, ale zgłaszam posłusznie, że występuje ona tutaj. Na pięćdziesięciu niestety ostrość już troszkę spada, zarówno w centrum, jak i w rogach. Też bez żadnych dramatów, jest to wszystko do uratowania w poście, ale trzeba zaznaczyć, że obiektyw pracuje najostrzej jednak na szerokokątnych tutaj przedziałach, w przedziale szesnaście do trzydziestu pięciu powiedzmy. Natomiast od tej pięćdziesiątki zaczyna troszeczkę <laughs> i znowu ta moja polszczyzna miękceć. Robi się mię-, taki bardziej mydlasty, ale tak jak mówię, bez, bez dramatów. I tutaj oglądałem parę testów różnych tych obiektywów i to wychodziło czasami tak bardziej mydlasto, mniej mydlasto. Nie wiem, od czego to dokładnie zależy, natomiast u mnie na Fuji, powiem szczerze, nie zauważyłem żadnych dramatów. Gorzej jest niestety w rogach, szczególnie na stu pięćdziesięciu wykryłem, że w rogach mamy dość solidną aberrację, przepraszam, nie aberrację, co solidne mydełko, ale szczerze, jak się go troszeczkę przymknie, chociaż je dwie przysłony, to sytuacja się delikatnie poprawia. Niestety idealna ona nawet przy zamknięciu do jedenastu nie jest. Na trzystu jest delikatnie miękko, ale też jest całkiem ok. Wszystko jest do uratowania w postprodukcji. I teraz tak, możecie powiedzieć, no to co, rozczarowałeś się, czy ci się podobał? Podobał mi się przez to, że jest uniwersalnym obiektywem. Podobał mi się przez to, że jest świetnie wykonanym obiektywem, świetnie wyważonym obiektywem. Natomiast no, te parametry optyczne niestety no, nie są fantastyczne. To znaczy jest bardzo ok, natomiast trzeba się liczyć ze spadkiem ostrości powyżej pięćdziesięciu. Szczególnie sto pięćdziesiąt to jest taki słabszy punkt tego obiektywu. Natomiast nie znaczy to, że te ogniskowe są nieużyteczne, tak jak to często bywało właśnie w superzoomach w pokoleniach wcześniejszych. Jeżeli chodzi o zbliżenie, to tutaj no, jest bardziej miękko, szczególnie jeżeli zobaczymy detale na trzysetce, to zdecydowanie warto przymknąć ten obiektyw, ale jeżeli chodzi o taki jakiś super detal, to znaczy jeżeli chodzi o detale architektoniczne, to jest w porządku właśnie, natomiast jeżeli chodzi o takie detale, detale, takie super zbliżenia, gdzie chcemy coś mieć ostrego, a małego, no to ten obiektyw może nie jest koniecznie najlepszym wyborem, albo lepiej w takim przypadku, akurat w tym przypadku podejść, na przykład rozszerzyć sobie go do dwudziestu czterech milimetrów i podejść blisko obiektu i wtedy to makro, czyli te takie zbliżenia stają się coraz lepsze. Dobrze, teraz porozmawiajmy o autofokusie i tu jest dobra wiadomość autofokusa. Silnik jest cichutki, precyzyjny i szybki, co możecie sami zobaczyć. Obiektyw bardzo dobrze wykrywa w portrecie oczy, znaczy ta współpraca, no bo wiadomo, że to, to tak naprawdę body wykrywa twarz czy oko, natomiast bardzo dobrze współpracuje z tym body. Oczywiście, jeżeli założyłbym go na Sony, współpracowałby jeszcze lepiej, natomiast tutaj trzeba powiedzieć, żadnych problemów ze współpracą autofokusa nie ma. Będąc przy autofokusie, porozmawiajmy o oddychającym fokusie i tutaj też z radością donoszę, że jest to bardzo dobrze skorygowane w całym zakresie ogniskowych zjawisko, czyli dla filmowców, którzy chcą czegoś uniwersalnego, dobra wiadomość.
Jeżeli chodzi o zdjęcia wieczorem, w nocy, bokeh. Bokeh jest całkiem sympatyczny, dużo lepszy niż się spodziewałem, prawdę powiedziawszy. Jest nieco chaotyczny oczywiście, jak to można się spodziewać od takiego super uniwersalnego zooma. Nie jest to taki czyściutki bokeh, który, gdzie tam czepiamy się jakichś delikatnych detali w przypadku jakichś bardzo dobrych stałek, ale jest całkiem przyzwoity. Można spokojnie w podróży jakiś portret nim zrobić i całkiem przyjemnie separuje on modela z tła i w ogóle jeżeli chodzi o wygląd nieostrości jest ok, biorąc pod uwagę, jaki rodzaj konstrukcji mamy tutaj w rękach. Jeżeli chodzi o takie zdjęcia bardziej nocne, jeżeli chodzi o jakieś smużenie, to jest bardzo dobrze. Jest, to znaczy bardzo dobrze, w sensie nie ma go dużo i w ogóle praca pod ostre światło na przykład jest bardzo dobra, co możecie zobaczyć w kilku samplach, na kilku zdjęciach i na kilku nagraniach, gdzie widać wyraźnie, że praca pod ostre światło naprawdę dobrze w tym obiektywie wypada. A jeżeli już mówimy o pracy wieczorem, pod światło i tak dalej, to porozmawiamy też o gwiazdkach. I tutaj kolejna dobra wiadomość, bardzo ładnie obiektyw gwiazdkuje. Mamy tutaj bardzo czyste, ładne, podłużne gwiazdki, więc jeżeli chodzi o jakieś tam nocne zdjęcia, e, szczególnie na szerszych kątach, z lekko przymkniętą przysłoną, ze statywiku, ta gwiazdka jest całkiem sympatyczna. No i nie mówiliśmy jeszcze jednej bardzo ważnej kwestii, to kwestia dystorsji, czyli jak on sobie radzi geometrycznie. <laughs> I tutaj jest niezły taniec, bo generalnie na szesnastu mamy oczywiście beczkę, ale nie dramatyczną, chociaż z delikatnym efektem wąsa, więc taka troszeczkę trudniejsza do wykorygowania, ale zdecydowanie nie jest to jakiś wielki tutaj problem. Ta beczka jeszcze utrzymuje się powiedzmy tak do dwudziestu czterech, nawet trzydziestu pięciu, potem zamienia się w trzydziestu pięciu już w poduszkę i od pięćdziesięciu w górę właściwie jakby, no może od siedemdziesięciu w górę powiedzmy, właściwie już ta geometria wypada na bardzo dobrym poziomie, w sensie nie ma tutaj jakichś zniekształceń geometrycznych. No i trzeba powiedzieć też, że obiektyw dość solidnie winietuje na pełni otwartych przysłonach. E, oczywiście lepiej to wypada na szesnastu, troszkę gorzej później na tych właśnie nieszczęsnych stu pięćdziesięciu, ale z drugiej strony mówię nieszczęsnych, nie ma tutaj żadnej tragedii, ponieważ ta winieta jest równomierna i tak jak kiedyś powiedzmy na kliszy, no ciężko było sytuację jakoś bardzo uratować, tak dzisiaj w postprodukcji można podciągnąć tą ostrość, usunąć w korekcji tą winietę i wszystko wygląda całkiem sympatycznie, podobnie jak to jest z chrom-, aberracją chromatyczną. Teraz zobaczcie sami, dlaczego mówiłem o tym, że miałem ogromną frajdę z fotografowania tym obiektywem. Do takiego miejsca jak Maroko, gdzie generalnie panuje ogromny, taki radosny chaos, który ja osobiście uwielbiam, którym się można powiedzieć wręcz żywię będąc tam, <laughs> ale to jest radosny chaos, nie taki wiecie, w stylu takiej czarnej Afryki, gdzie, gdzie jest już taki wszędzie no, brud i trochę syfu, <laughs> trzeba powiedzieć. E, tylko tu jest tak, tak po prostu ten chaos taki radosny, wiecie, arabski, więc ktoś tutaj targuje, ktoś coś sprzedaje, gdzieś tam coś grają w coś, ktoś skacze do rzeki, ktoś tam płynie na łodzi. No generalnie jest bardzo dużo życia, więc w takiej rzeczywistości, zobaczcie na przebitki, że, że dużo miałem frajdy z tego, w takiej rzeczywistości tego typu uniwersalny obiektyw, bez względu na jego wady optyczne, jest kapitalną rzeczą i praktycznie nie miałem ani razu takiej myśli, mając Fuji w ręce, bo miałem też inne sprzęty, na przykład Nikona Z pięćdziesiąt Mark dwa, czy testowałem Viltroxa pięćdziesiąt F dwa, tą wersję R najnowszą. Więc mając różne sprzęty, no miałem różne oczywiście odczucia, natomiast mając ten obiektyw, miałem takie odczucie, że to jest jedyny obiektyw, który mógłbym zabrać ze sobą w podróż, żeby mieć kupę frajdy z fotografowania, gdzie można zrobić ludziom jakąś szybką sesję na ulicy, gdzie można sfotografować coś na szerokim kącie, jakieś architektoniczne detale, wzorki, ale też szerokie plany, gdzie można zrobić trochę reportażu, trochę streeta, gdzie czasami chcę być bardziej incognito i z daleka zrobić zdjęcie, a gdzie wchodzę w sytuację, akurat mam dobry dzień, taki wiecie, otwarty na ludzi bardziej, nie, nie mam tego introwertyka w sobie i chlast, po prostu wchodzę na szesnaście milimetrów i robię zdjęcia, jak ktoś, nie wiem, coś na ulicy gotuje, albo przejeżdża jakimś motorkiem, albo właśnie motorki, w ogóle to jest taki fascynujący temat w tych arabskich krajach, gdzie one są w przeróżny sposób pospawane, ozdobione i tak dalej. I ten obiektyw daje takie możliwości. Więc owszem, z jednej strony dla takiego purysty optycznego to jest tutaj sporo nawigacji i trzeba po prostu poznać ten obiektyw, żeby unikać pewnych tutaj problemów optycznych, które niestety, muszę powiedzieć, się pojawiły. Natomiast z drugiej strony dla kogoś, kto po prostu uwielbia fotografię i chce mieć fun i chce zabrać jeden obiektyw w podróż i po prostu nie mieć żadnych ograniczeń, <laughs> ten obiektyw zdecydowanie jest bardzo polecany. Nie wspomniałem jeszcze o optycznej stabilizacji i o tym, żeby pokazać Wam w ogóle, jaki zasięg jest tego obiektywu. Optyczna stabilizacja, jak sami możecie zobaczyć, jak przybliżam, działa na bardzo dobrym poziomie i naprawdę byłem niesamowicie zaskoczony, jak fajnie się utrzymuje nawet na trzystu, czyli odpowiedniku czterystu pięćdziesięciu. Poczekajcie, alergia. Ach, ach, aż mnie drapie ten nos. Jak na, zresztą możecie usłyszeć po moim głosie, jak na czterystu pięćdziesięciu da się utrzymać i zobaczcie w ogóle na ten zakres, jak przejeżdżam w kilku <laughs> przypadkach, przepraszam za te dźwięki tutaj, dźwięki, za te onomatopeje, ale zobaczcie, że naprawdę jest to niesamowity zasięg, bo możemy dostać coś od bardzo szerokiego do naprawdę mega, mega detalu. I oczywiście jeżeli chodzi o te trzysta, to też trzeba brać pod uwagę warunki atmosferyczne, bo kiedy fotografujemy na tak długich ogniskowych, coś, co jest bardzo daleko, no to jeszcze wchodzi w grę nie tylko kwestia optyki samego tego obiektywu, ale też kwestia, nie wiem, jakichś mgieł, kwestia na przykład gorąca, kwestia tego typu zjawisk atmosferycznych, które mogą wpływać na ostateczny wygląd tego obrazu. Więc mówię, nie jest to obiektyw, który poleciłbym purystom optycznym. W tym momencie trzymajcie się jakichś krótszych zakresów ogniskowych. Natomiast jeżeli chcecie mieć kupę ubawu, mieć super obiektywik za bardzo przyzwoite pieniądze, który załatwi Wam absolutnie wszystko, co możecie sobie tylko wymyślić podczas takiego fotowyjazdu, to Sigma szesnaście trzysta jeden trzy i pół do sześć siedem D C O S o sześćdziesiąt siedem milimetrów średnicy filtra jest bardzo polecana. Mam nadzieję, że Wam się ta recenzja i sampelki z Maroka, które cały czas tutaj możecie obserwować, podobały. Jeżeli tak, to łapeczki w górę, subskrybujcie kanał Fotoformy. Zapraszamy też do sklepu Fotoforma we Wrocławiu i w Warszawie, Andersa, Odrzańska, ale też na sklep fotoforma kropka p l. Sprzęciki mogą przyjechać prosto do Waszego domu. Uczcie się też fotografii na akademia kropka fotoforma kropka p l i zapraszamy Was oczywiście do następnego nagrania. Trzymajcie się, cześć!